Halo, halo, Doberek! Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i chciałam Was zaprosić na super event, który będziemy organizowali nie tylko na Discordzie, ale też na mediach społecznościowych, mianowicie Inktober. Jeżeli ktoś nie słyszał o tym evencie, to tak jak sama nazwa wskazuje, Ink, Oktober, tusz, rysowanie tuszem, tworzenie tuszem oraz październik, to jest taki event właśnie w tym miesiącu, który sprawi, że wprowadzimy do naszej codzienności taką rutynę z rysowaniem i tworzeniem czegoś fajnego i kreatywnego. Ogólnie cały event rozpoczął Jake Parker w 2009 roku. Właśnie po to, żeby doszlifować swoje umiejętności rysownicze, żeby spróbować każdego dnia. Wiadomo, to nie chodzi o to, żeby tworzyć jakieś super wybitne dzieła, które sprawią, że nie wiem, poświęcicie na to 50, 100, 150 godzin, tylko 5, 10, 15 minut w ciągu dnia, żeby spróbować wyobrazić coś sobie, zobaczyć coś i później przelać to po prostu na papier. Wyzwanie trwa przez cały miesiąc, dlatego od 1 do 31 mamy łącznie 31 tematów. Każdego dnia jest inny. Mogą to być tematy, które są wymyślone przez oficjalny kanał Inktobera, więc możecie sobie też wygooglować na internecie i zobaczyć, jakie tematy wymyślili w tym roku. My co roku też wymyślamy swój taki własny, oryginalny. Ja już od dłuższego czasu bawię się w Inktober, ale też stwierdziłam w tamtym roku, że może spróbujemy to zrobić razem w community u nas na Discordzie. I powiem Wam, że event wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Dużo osób, które nie mają nic wspólnego z rysowaniem, również wzięło udział, co też mnie bardzo cieszy. W samym tym evencie też nie chodzi o to, że to jest tylko i wyłącznie wyzwanie dla osób, które rysują i zajmują się tym profesjonalnie, czy są hobbystami w tym, co robią, ale też dla osób, które chciałyby po prostu pobawić się, wyżyć się artystycznie, zrobić coś innego, fajnego, kreatywnego, po prostu próbować coś stworzyć. W tamtym roku mieliśmy dosyć luźne zasady, dlatego że ogólnie Inktober polega na rysowaniu tuszem, natomiast u nas często osoby wybierały na przykład właśnie ołówek, jakieś farbki lub inne rzeczy, które nie do końca są tuszem, ale żeby też spróbować dorzucić jakąś cegiełkę od siebie. W tym roku będziemy próbowali, żeby każdy spróbował rysować właśnie długopisem, tuszem i ogólnie tym konkretnym właśnie narzędziem, które ten tusz zawiera. Przygotowałam sobie tutaj taki mały zeszycik z tamtego roku, taki mój mały szkicowniczek, który stwierdziłam, że będzie moim przyjacielem na ten miesiąc. I tutaj są różne stare prace, które już miałam wcześniej, więc pewnie jakoś zaraz Wam je bardziej pokażę, ale tutaj powiedzmy jeden z takich pierwszych startowych, czyli jesiennych takich tematów, które siedzieliśmy i rysowaliśmy. Część rzeczy rysowałam na streamach, część rzeczy rysowałam gdzieś po prostu na offie, kiedy miałam możliwość spróbować coś narysować, to po prostu siedziałam i rysowałam. Czy skończyliśmy wszystkie tematy? Nie wszyscy, nie każdy. Ja sama też nie byłam w stanie w tamtym roku zrobić wszystkich tematów, które gdzieś tam sobie obraliśmy, ale starałam się, żeby zawsze jakiś, powiedzmy, nawet ten taki mały pierdółkowaty rysunek, czy jakiś zamysł, który gdzieś pojawia się w tym temacie, żeby on po prostu się tam znalazł. Tematy, które pojawiły się w 2023 roku, zaraz sobie zobaczycie, bo wypiszę Wam je wszystkie i właśnie robię to w postaci takiej galerii, powiedzmy, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak wyglądały rysunki z tamtego roku. Natomiast w 2024 mamy już przygotowaną nową listę tematów, więc też zaraz ją Wam wyświetlę. Zobaczycie sobie, może któryś temat będzie Wam po prostu odpowiadał. Tak jak już mówiłam, event jest dosyć luźny, więc jeżeli jakiś temat Wam nie leży, nie odpowiada Wam albo nie macie na niego pomysłu, to nie musicie go rysować, nie musicie się zmuszać do tego, żeby faktycznie próbować wymyślić coś na siłę, byleby tylko spełnić challenge. To chodzi o to, żeby przede wszystkim zachęcić się do takiej pracy kreatywnej Więc jeżeli nagle zobaczycie, że wow, jakiś temat mi mega odpowiada, to po prostu spróbujcie go narysować i nam podesłać. Challenge'u, który ja będę prowadziła, przede wszystkim zależy mi na tym, żeby nawet osoby, które nigdy wcześniej nie rysowały albo chciałyby po prostu spróbować, bo nigdy wcześniej tego nie robiły, miały możliwość po prostu się pobawić. Dlatego jeżeli chcecie narysować jakiś temat, który akurat jest, nie wiem, może jakoś za 2 tygodnie albo pojawi się dopiero za 2 dni, a chcecie go zrobić dzisiaj, to też jak najbardziej możecie go zrobić dzisiaj, także tutaj nie stresujcie się, że jakiś kalendarz Was ogranicza, czy że musicie być idealnie dopasowani każdego dnia do każdego tematu. Nie, nie. Mi chodzi o to, żeby każda osoba miała możliwość spróbować i po prostu zobaczyć, jak działa takie wyzwanie artystyczne w taki bardzo zabawny i lekki sposób. Przeczytam Wam taką małą ściągawkę z Discorda, którą właśnie podrzuciłam jakiś czas temu, czyli Nighttober 2024, po prostu od mojego nickname'u związanego z moim community. Inktober zbliża się wielkimi krokami, dlatego czas przedstawić listę tematów tegorocznej zabawy dla naszej społeczności. Jeżeli chodzi o listę tematów, to mamy takie jak jesień, nowy, stary, przemiana, filar, ulotny, iskra, ciepło, myśli, huk, cisza, rzeźba, glut, cierń, płatek, opadać, latać, mrok, upiór, świetlisty, zapomnienie, słodkość, kamuflaż, pełny, wiedźma, wosk, gwiazda, ogród, chłód i oddech. Natomiast 31 temat jest dowolny, czyli chodzi o to, żeby każdy mógł narysować dokładnie to, co mu w duszy gra tego dnia i stworzyć coś takiego fajnego od siebie jako swój własny, indywidualny temat. Jeżeli chodzi o zasady całej zabawy. 1. Nie musicie być związani ze światem artystycznym i umieć rysować, po prostu dobrze się bawcie i dajcie się ponieść wyobraźni. 2. Narzędzie do wykonania rysunku to tusz. W wersji tradycyjnej może to być długopis, piórko, jakiś żelopis, markery, pisaki, a w wersji cyfrowej pędzle imitujące piórka, stalówki i inne powyżej wymienione sprzęty. 3. Najważniejsza sprawa, podpiszcie swoje prace. Będę robiła filmik pokazowy z naszymi rysunkami, dlatego warto podkreślić, który jest wasz. 4. Temat 31 jest dowolny, nie wrzucajcie go tutaj, podeślijcie mi go w wiadomości prywatnej. To jest taka forma niespodzianki, żeby w filmiku każdy z Was mógł sobie zobaczyć, jak będzie wyglądać efekt końcowy i żeby to był dla Was taki efekt zaskoczenia, kto co fajnego wymyślił. Tak jak widzicie, to kilka takich starych tematów, które były. Pierwsze to jest oczywiście jesień. Dalej mamy zmiana, to w ogóle inspirowałam się postaciami z Made in Abyss. Jeżeli ktoś kojarzy uniwersum, to może zobaczy jakiś taki zalążek inspiracji w tej pracy. Dalej mamy uśmiech, czyli różne wersje tego, w jaki sposób potencjalnie możemy postrzegać czyjś uśmiech, czy to raczej może być taki szczęśliwy, miły, fajny, taki rozanielony, może bardziej krwiożerczy. Uśmiech może mieć też wiele znaczeń. To w ogóle jest piękna praca, komfortowa konfinerinka, w której okazało się, że zalałam białe biurko ciemnym tuszem, także no cóż, zdarza się, ale ma piękne paszpetki. Dalej mamy taki temat jak mokry, więc zrobiłam taką trochę nadpoconą waifu, bo w sumie dlaczego by nie. Dalej siedziałam i miałam takie tematy jak na przykład spokój, fermentacja, krągły, taki temat jak na przykład włosy, Hałas, czyli takie ogólne zdenerwowanie i takie zmęczenie wszystkim dookoła, co cię otacza. Dalej mamy wyrazisty, nowy, filmy. Tematów było sporo, ale myślę, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie, dlatego zapraszam do obejrzenia pozostałych prac wszystkich uczestników naszego eventu w 2023 roku. Jeszcze raz chciałam bardzo podziękować każdej osobie, która chciała wziąć udział w Inktoberze w 2023 roku. To był taki moment, gdzie wręcz przytłaczała mnie praca digitalowa i cały czas siedziałam i robiłam wszystko cyfrowo. I to była bardzo fajna odskocznia, kiedy mogłam z powrotem wrócić do takiego rysowania typowo tradycyjnego i bardzo Wam za to dziękuję, że mogłam to zrobić razem z Wami. A tutaj na pamiątkę stara lista tematów, gdybyście je chcieli sobie jeszcze kiedyś powtórzyć. I to by było na tyle. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego filmiku, za zobaczenie go. Jeżeli będziecie chcieli wziąć udział właśnie w naszej zabawie, to zapraszam na Discorda lub na media społecznościowe. Niżej będziecie mieli wszystkie linki, więc będziecie mogli dołączyć. Na pewno na streamach będę starała się też rysować co po niektóre tematy, które bardziej mi będą odpowiadały i zrobić Wam taki pokaz rysunku na żywo, żebyście też w tym czasie, co ja, mogli sobie posiedzieć i troszeczkę potworzyć. To będzie taki nasz wspólny, kreatywny czas. Ty mi nie pukaj w mikrofon, co? I widzę, że Tobie się podoba ten, tak, Inktober fajny, to super. O, jaki fajny Inktober, o, jaki event fajny, o Jezu. Tak, też będziesz brała udział? Pewnie, że tak. Człowieki mogą, to kotki też mogą, prawda? Pewnie, że tak. Dlatego życzę Wam dobrego dnia, bawcie się dobrze i przede wszystkim widzimy się już niedługo gdzieś w internetach, czy to na Discordzie, czy na Instagramie, na TikToku, czy gdzieś na streamach na Twitchu. Buziaczki, bye, bye, bye!